Nazywam się Weronika Sporysz, jestem dyrektorem Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji Gminy Oświęcim. Przed pierwszą wizytą obawiałam się tego, że nie będę umiała wykonywać ćwiczeń, że będę ćwiczyć na sali pełnej ludzi i te osoby będą na mnie patrzeć, a ja nie będę wiedziała, co mam zrobić, więc myślę, że to było chyba taka największa obawa. Trafiłam do Was z podejrzeniem rwy kulszowej. Lekarz nie umiał zdiagnozować, co tak naprawdę mi jest. Po wizytach u doktora Wojciecha Kubasika, który dobrał mi odpowiednie ćwiczenia, który mnie masował, który mi pomógł, moje życie zmieniło się na lepsze i tak w zasadzie teraz już ten ból mi nie doskwiera. Zanim zaczęłam współpracę z Galenem, w zasadzie sport istniał w bardzo, bardzo małej formie w moim życiu. Zanim zaczęłam ćwiczyć, siedziałam 8 godzin przed komputerem w pracy, wracałam po pracy i był raczej odpoczynek z książką, czasem rower, rolki. Teraz staram się po pracy wrócić do domu i choć kilka razy w tygodniu poćwiczyć, porozciągać się, zrobić ćwiczenia, tak aby czuć się lepiej. Myślę, że takie trzy słowa, które opisują współpracę z Galenem, to radość, energia i profesjonalizm. Moje życie zmieniło się pod tym względem, że nie doskwiera mi ból przede wszystkim ramion, pleców. Wtedy, kiedy siedzę 8 godzin przed biurkiem, kiedy pracuję przed komputerem, jednak mój kręgosłup na tym cierpi. Dzięki ćwiczeniom, dzięki wizytom w Galen Rehabilitacja, moje życie zmieniło się na plus, ponieważ jest o wiele lepiej, ponieważ ćwiczę i mam tą motywację do ćwiczeń. Galen wybrałam dzięki lub przez mojego męża, ponieważ on trafił tutaj po dosyć poważnej operacji. Ja zapisałam się razem z nim na wizytę do doktora Wojciecha Kubasika, ponieważ doskwierał mi ból całej lewej strony ciała. Mój mąż ćwiczył, ja w tym czasie byłam masowana, a później była zmiana i ćwiczyliśmy sobie razem w tym samym czasie. Mój mąż skończył rehabilitację, jest wszystko w porządku, a ja zostałam i ćwiczę tutaj dalej. Galen poleciłabym osobom, które tak jak ja nie ćwiczyły wcześniej, które boją się pierwszej wizyty na siłowni lub rehabilitacji, które chcą zmienić coś w swoim życiu i przede wszystkim chcą się poruszać. Więc myślę, że poleciłabym Galen takim świeżakom sportowym jak ja.